Questo è il Red Willow River.
Rzeka Red Willow. Kilkaset metrów stąd przebiega granica oddzielająca prowincję Alberta od Kolumbii Brytyjskiej w zachodniej Kanadzie.
Siamo a poche centinaia di metri dal confine che divide l'Alberta dalla British Columbia, nell'ovest del Canada. Qui ho passato tantissime giornate a raccogliere e a scavare ossa di dinosauro.
Spędziłem tu wiele dni, odkopując i zbierając kości dinozaurów. Spójrzcie.
Venite a vedere. Qui c'è un osso di dinosauro ancora incastonato nella roccia.
Widać tutaj kość nadal tkwiącą w skale.
Vediamo di esporlo un po', attenzione.
Postaram się ją ostrożnie odsłonić.
Oh, ecco, guardate.
Proszę.
Un osso di dinosauro rotto.
Pokruszona kość, a obok widać łodygę skamieniałej rośliny.
Un ramoscello, una pianta fossile ancora lì nella roccia.
W pobliżu na pewno jest ich więcej.
E sono sicuro che ce ne sono altri qua vicino. Uno, due passi davanti a me, un altro.
Zrobiłem parę kroków i znowu widzę kość.
Anche questo è un osso di dinosauro. Ci vuole un po' di occhio allenato, ovviamente.
Nad rzeką można znaleźć nie tylko kości dinozaurów.
Entra nella parete rocciosa.
Są tu również rośliny.
Lungo questo fiume non si trovano solo ossa di dinosauro, si trovano anche piante, come quella dietro di me, un intero albero fossilizzato, guardate.
Takie jak ta. Jest to całe skamieniałe drzewo.
Si vedono ancora benissimo tutte le venature dell'albero, un ramo che scende e ovviamente questa parte si è trasformata in carbone ormai.
Wyraźnie widać żyłkowanie. Tutaj jest gałąź, a wierzchnia część zmieniła się w węgiel drzewny.
Questo albero comincia qui e prosegue dietro di me, sarà lungo quasi cinque metri e si è fossilizzato intero, perfettamente, per settantacinque milioni di anni.
Drzewo zaczyna się tutaj i ciągnie dalej za mną. Ma około pięciu metrów długości. Było idealnie zachowane przez siedemdziesiąt pięć milionów lat.
Ma questo è esattamente quello che ci spinge a cercare dei dinosauri diversi da tutti gli altri da queste parti, in particolare le mummie di dinosauro.
Właśnie dzięki takim roślinom znajdujemy dinozaury, które różnią się od innych. Chodzi mi przede wszystkim o dinozaurowe mumie.
La ricetta è semplice, la stessa che ha funzionato per questo albero.
Zasada jest prosta. Ze zwierzętami stało się to samo, co z tym drzewem.
Per avere una mummia di dinosauro serve tanto sedimento in grado di ricoprire l'oggetto in pochissimo tempo, molta energia e ovviamente fortuna.
Aby powstała mumia, potrzeba dużej ilości osadu, który zakrywa organizm w krótkim czasie. Do tego niezbędna jest energia i odrobina szczęścia.
Ma una volta che il nostro dinosauro si trova impacchettato all'interno di un sedimento in un tempo molto rapido, allora può cominciare la sua trasformazione in un fossile straordinario.
Kiedy dinozaur został już szybko zasypany, rozpoczęła się jego transformacja i w końcu zmienił się we wspaniałą skamielinę.
Tra centinaia di affioramenti e migliaia di blocchi che si trovano lungo questo fiume, alcuni anni fa uno ha in un certo senso attirato la mia attenzione.
Wzdłuż rzeki napotykamy tysiące wychodni skalnych i skał. Kilka lat temu zwróciłem uwagę na jedną z nich. Nie miałem pojęcia, co jest w niej ukryte.
Non avevo idea di quello che contenesse questo blocco e una volta preparato, beh, diciamo che è stato uno dei miei ritrovamenti più fortunati.
Okazało się, że jest to jedno z moich najszczęśliwszych odkryć. Na tym terenie znajdowało się wiele mumii dinozaurów. Całą okolicę trzeba było objąć specjalną ochroną i zaprezentować zwiedzającym nasze odkrycia. Skamielin jest tu dużo i są świetnie zachowane. Korzystając z okazji, zbudowaliśmy muzeum, w którym gwiazdą jest moja mumia.
Muzeum Dinozaurów imienia Philipa Carey w Wembley znajduje się kilka minut jazdy od miasta Grande Prairie. Zostało założone w roku dwa tysiące piętnastym. Dziś jest już symbolem tej części Alberty. Stało się ważnym centralnym punktem koordynującym badania na tak dużym i trudnym terenie. Możemy tu prezentować naszą pracę zwiedzającym.
Eccolo qua. L'Edmontosauro mummificato.
Oto i on, zmumifikowany Edmontozaur.
Mi ricordo benissimo il giorno in cui l'ho scoperto alle Red Willow Falls.
Dokładnie pamiętam, jak znalazłem go przy wodospadach Red Willow.
È davvero straordinario, però sapete cosa?
Mumia jest niezwykła, ale za dużo tu światła.
Non rende bene così, molto meglio.
Teraz lepiej.
Qui avete ossa marrone scuro che appartengono al cranio, ma tutto quello che c'è dietro è la sua pelle.
Spójrzcie. Tutaj widać ciemnobrązowe kości czaszki. Wszystko poza tym to skóra.
Si vedono tutte queste borchie, sembrano delle semisfere con dentro tanti piccoli poligoni su tutta questa superficie fino ad arrivare da questo lato.
Wyraźnie widać łuski. Są jak półkule, które mają w środku wielokąty. Odkrywają całą tę powierzchnię. Przechodzą aż na tę stronę.
Questa è la pelle preservata di un dinosauro e con la luce radente apprezzare la pelle.
Tak wygląda dobrze zachowana skóra dinozaura. Wyraźnie je widać, kiedy są oświetlone pod kątem.
È tutta preservata. In alcuni punti si vedono ancora i segni lasciati dalle vene più che segni.
Zachował się każdy szczegół. Miejscami widać nawet odciski naczyń krwionośnych.
È